Tylko u nas! Hejo!
Hej.
Dzisiaj jest z nami pan Stefan. I jest tutaj panna Anna. Tak, która chciałaby pozdrowić kogo?
Julkę.
Tak, Julkę, która nas zainspirowała.
Do tego odcinka. O.
No, odcinka programu.
No, programu.
No, tak. No, dobra. E, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam coś tajnego, które puściło oczko.
Czyli jest!
Tak, mój Josio, którego zaraz uduszę, bo jest za ładny.
Wii.
No to co? Patrz, buzi, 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 buzi. Dobra, buzi, buzi się skończyła, panna pieska idzie sobie. <laughs> Panna pieska, dobra jestem. Yy, dobra, to przejmuję głos pan Stefcio, tak, wiedziałaś.
Stefcio.
<laughs> Dobra. Pan Stefcio mówi. Cześć, jestem pan Stefcio. Dobra. Cześć, jestem pan Stefan. Jestem stworzony z futra. Jak to mówić? A, głowa mi się przekrzywia pomocy. Jestem zrobiony z futra. Jestem fajnym gościem. Kupujcie mnie w sklepach za dwa złota. <laughs> Dobra, pan Stefan musi spadać?
Odchodzę.
Musi spadać. Panna Anna musi przejmować głos na chwilę, bo ja zaraz wam coś super, super, super przyniosę.
Ale ja nie wiem, co mam mówić. Co chcesz? E, dobra. Jesteście tam? Okej. Okay. Nie, nie wiem, o czym mówić. Amelka, chodź tu. Aniołka weź. Dobra, e, to tak, zaraz przyjdzie Amelka.
Jestem.
Amelka, o jest. Proszę, Amelko.
Pierwsza rzecz, którą wam pokażę, to jest
Pan bałwani.
pan bałwan, który się świeci.
Dom, dom, dom.
Ui.
Dobra, wyłączę.
Dobra, następny to jelonek, o, który ma naszyjnik z czterolistną koniczynką, przynosi szczęście.
Uj.
I to szczęście przekierowujemy do Julii.
Tak.
No i jeszcze taki drugi jelonek, tylko że z zoo
Co?
w Krakowie.
Dobra.
Mhm. Ale żadne z tych trzech rzeczy nie pobiją jednego.
Pana
Pana Stefana! Dobra. A.
Dobra. Yy... To pa!
Co?
<laughs> Nie no, nie żartuję.
Żartujesz.
No, żartuję. A teraz to żartuję.
Dobra. Pani Ania pokaże swoje tatuaże.
Nie.
Pokaż ręce. Pokaż rączki.
O, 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 o.
A, pokaż. A, przekrzywisz rękę. Oczywiście wolne, nie martwcie się o nią.
O, tak.
<laughs>
I tu jeszcze taki. I tu takie. Tu mi jest kwiatek.
Takie ładne.
Tu jest kwiatek. O, patrz.
Smoka pokaż, którego zabiłaś. O, mamy tu gościa ślicznego.
Czyli to księga!
Cześć! Cześć, jestem Kędzia. Jestem bardzo ładnym psem, który lubi całować, lizować. Proszę. A, jak mi przyjemnie. Dobra. A, lubię całować.
Możesz
Jak chcecie całuska, dajcie lajka. Okej, Kędzia.
Dobra, możesz tam...
Chcę całować. Chcę całować. Chcę całować swoją języczkę. Chcę całować języczkę. Chcę całować języczkę. Jak mi fajnie. Jak mi fajnie.
<laughs> Nie odwróć mnie.
Kędziusia. A, mój ogon się cieszy.
Dobra, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Panna Kenda. A, ona będzie nas prześladować. A, jak się cieszę.
A to jest Cleo Denis. Kleopatra. To się wygłupiam.
Jaka? Dobra.
Kędzia, co ty robisz?
Dobra. Dzisiejszy gość chyba chce zostać do końca programu.
No pewnie tak.
I się wepchał mi, wepchał mi się w karę! A. Chcecie całuska od pieska? Dajcie like.
Lajka! Całóż to jest like!
Like to jest całus.
Co ty robisz?
Okej.
Ja. Ty chyba lubisz to.
A, słuchawki mi gryzie. No.
Dobra.
Słyszeliście jej wnętrzności, czyli pysk.
Pani sędzia już idzie. Dobra.
Tak, i niech nie wraca, ale niestety wróciła.
Ona się nigdy nie odczepi.
Chyba nie.
O.
Dobra. A teraz pokażę wam moje kolczyki nowe.
Ciągle ją widać.
Dam, dam, dam.
To nie jest sesja.
E, wiem. Dostałam.
Dostała panna Anna.
Ej.
A ja pokażę wam coś jeszcze lepszego. Zaraz wracam.
Ej. Dobra. To zaraz jak wróci Amelka, to pokażę kolczyki. Nechi? Co? Ozzy? Popatrzcie na to.
Co to jest? Co to jest?
Furby, boom. Nie, Furby. Same Furby.
Tak, to nasz nowy...
Gość! Gość specjalny. I nowy. Czekaj, dostałeś jednego lajka. Dobra, dobra, dobra.
No.
Au. Dobra, teraz mogę pokazać teraz kolczyki?
Okej, pokazuj te kolczyki. Może Furbiemu się spodobają. Furby to śnieżuś.
Dobrze. To one są długie. O, takie.
Krzyżyki i jakieś kółka.
E, tak, różowe. I tu mają kółka, a tu mają krzyżyki. Dobra. To teraz.
O, Furby mówi, jak miło z wami. No co tam u was? Odpowiedzcie mu. Co ty mówisz? Co znowu? Co? Jakie jaja ja?
On woła taty.
Tatę wołasz?
Taty.
What?
Łap. Dajcie lajk, dajcie lajka.
Tak, my się już będziemy z wami żegnać. I pozdrawiamy Julę.
To bye.
Furby też ją pozdrawia.
I ja, i ja też pozdrawiam.
Macha jej. Macha jej uszkami. Dobrze.
To pa!
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.